Namaste, kochani, Ania z Black&WhiteYoga blogspot.com. Dzisiaj Mudra MATSJA, gest ryby, mudra stosowana w hatha jodze. Jest to mudra z grupy mudr wody. Rozwija gibkość i elastyczność ciała i umysłu. Wzmacnia potencjał naszego organizmu do samoregeneracji i samoleczenia. Przede wszystkim wykonywana rano orzeźwia umysł, przywraca elastyczność naszemu umysłowi. Bardzo fajna mudra dla każdego. Dla mnie też ta mudra jest fantastyczna, ponieważ uelastycznia dłonie, które pracują długo przed komputerem w pracy zdalnej. Mudrę wykonujemy przez 2-3 minuty. Teraz, moi drodzy, uwaga! Zwracamy obydwie dłonie wnętrzami do klatki. Lewa dłoń zostaje, na lewą dłoń kładziemy prawą i wyrównujemy 4 palce dłoni po środku. Wystawiamy na boki kciuki. To jest pierwsza wersja mudry, jeżeli już teraz jest dla Was wymagająca. W pozycjach siedzących bądź w stojącej trzymamy ją 2-3 minuty. Można jeszcze zacząć zataczać kciukami maleńkie kółeczka zgodne z ruchami wskazówek zegara. Ten maleńki gest przypominający rybę pływającą w wodzie od nazwy mudry, Mudra MATSJA, czyli gest ryby, mudra uelastyczniająca nasz umysł, znosząca też stres, sprzyjająca rozluźnieniu, zwłaszcza teraz, jak siedzimy w domach i mamy epidemię koronawirusa. Popatrzcie, zataczanie kółeczek kciukami, no właśnie. Ta mudra będzie nam poprawiała koncentrację, będzie nas relaksowała, orzeźwi umysł, przywracając mu elastyczność, czyli zniesie takie uczucie otępienia, zmęczenia od pracy, zmęczenia od siedzenia w domu. Na pewno przyniesie uczucie ulgi i wewnętrznego spokoju. Mudra MATSJA, gest ryby. Na początek dnia idealna, 2-3 minuty. Możesz ją również wykonywać wieczorem, jeśli masz coś do zrobienia jeszcze w pracy kreatywnej. Możesz ją wykonywać po południu. Pamiętaj, żeby minimalnie przez 2-3 minuty sam gest nieruchomo albo z kciukami zataczającymi kółeczka zgodne z ruchem wskazówek zegara. Bardzo fajna mudra, polecam Wam ją. Dziękuję Wam bardzo.
Mudry relaksacyjne Ania z bloga Black and White Yoga Blogspot.com. Namaste.